Witajcie, dzisiaj kolejny odcinek z Minecraftu. Spaliłem tą pszenicę, wiecie dlaczego. Oj, myślę, że powoli będzie mi starczyło. Chyba, ale jeszcze sobie jedną sobie wezmę, aby szmaragdu dokupić. Chyba też potem będę miał te błony fantoma wszystkie. Wieśniacy są przydatni. Ale fajnie by było mieć jakieś perły endu w tej chwili, bo... O matko. Ja sobie płynę i ile jeszcze zostało? Kurczę. Muszę częściej zabijać endermany. Ja jestem kurka, nadal nie w tym miejscu. Trzy. Podwodny lodowiec. Aaaa! No wielce, to tutaj te wielce. Myślałem, że nic nie zrobię. O, dzięki za level. Po co mi te wszystkie deski? Zaraz się spytam. Zuzie, skąd ona ma te wszystkie? Wieśniacy? Poproszę szmaragda. I poproszę więcej chlebu. Albo nie. Pozwól mi z wieśniakami popatrzeć, co jest teraz. Jabłuszka! Dobra, to ja ci biorę jabłuszko, dobra.
E, luwa, wieśniak. Piękne mam wieśniaki, tylko jeszcze chciałbym ich więcej mieć. Mm-mm. Akurat dużo handluję. O, teraz sobie pięć! Przecena! Kurka! Dyni nie mam chyba. Ej! Idź. Idź od moich itemów. Czekam, aż mi się zbiorą tablet, wiesz? Teraz szukam tych dyni. No, jestem pewien, że jakąś dynię tu miałem na pewno. Przynajmniej jedną. Dyni żadnej nie mam, ale mogę iść znowu sadzić. Kurka wodna. A może ty jesteś tu dobry, ale nie, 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 nie. Kowala bym zobaczył, co jest jeszcze raz, bo... A nie, u kartografa. Ja muszę sobie jeszcze kowala tu zrobić. Janek, czym ty jesteś? A, swoim śmiesznym amogusem. Dobra, ten amogus jest trochę śmieszny. Wywalamy to wszystko, aby tu mieć kolejnego wieśniaczka. No, no, dobra. Oki, netheryt, ale tak, aby nie uciekł. Guys, Steve. Villager, spawn egg, dwa. A niech będzie sobie dwóch. Też Steve. Table. Flit, smithing table. Ok, smithing table. Stół kowalski. O! Ej. O, coś tu ma, ej! Nie jest źle z tym kowalem, tylko ma trochę słabe itemy. Zrobię jakieś itemy z tych skrzynek. To na Piję. Chodź, chodź, chodź. Tutaj rok takie na bronie słabe. Biorę moje szmaragdy, zanim się do nich dorwie. O, diamenty też biorę. O, jeszcze zabiorę sobie to i stół łuczarski się robi. Też chciałbym tu wiedzieć, jak zrobić stół łuczarski. Krosno, wędzarka, nie, ja chcę wiedzieć jak... O matka. Aha. Dobra, bo znamy odpowiedź teraz na własne rzeczy, ale... No, na razie nie to, bo mieszkam w stołu łuczarski. O! Brakuje mi strasznie trochę drewna. U nas coś jest ostatnio drewno jak złoto. A krzemienie też nie powiem, bo... Nie mam nigdzie krzemienia, kurka, czyli żwir muszę iść poszukać. No jednak będę zmuszony. No zobaczcie, co ja coś u was zrobiła. A trochę jabłuszek jeszcze potrzebne mi. Kurczę, patrzę, czy jeszcze nie mam jakichś... Nie tu, tylko tam, w moich skrzyni, czy nie mam emsów. Emsy. Ani jedno emsa, dobra, muszę sobie zarobić emsy. Albo je zwinąć. O, zrobię nowe rzeczy do kupienia fajowe, bo wykupię każde słabe. Nawalam tych jabłek i jeszcze patrzę, co teraz zostanie. Skończyły mi się jabłka. Co zostało ulepszone? Ciuteczka! W promocji! Zrobię sobie bazę na jakieś skarby. Robię sobie bazę na jakieś skarby. I mam nadzieję, że moja, że nikt z, to nie obejrzy na razie z moich kumpli, bo wtedy by zna, znali położenie mojej bazy. Mogę ci powiedzieć, jeżeli coś zniknie z mojej bazy, naprawdę się wnerwię, a ja sobie zrobię. A woda się wylewa. Nie.
On dopiero, ona dopiero potwora zabija pierwszego? Nie, no nie. Naprawdę. Nie chcę wiedzieć, co tam jest. Idziemy się o was. Janek! Oki, co ten wyrobił tym razem? To jest jakiś strasznie długi tunel. A nigdzie nie ma żadnych rud węgla, dobra. A ja chcę kopać coś nowego szybko. Przy tym miejscu od starych, bo... A tu był lazuryt, pisze. Okej, to szukał jeszcze czegoś dalej. A to ja tu rozwalam tyle, aby zdobyć węgiel. Dużo rozwalę tutaj, aby węgiel znaleźć. O, rudy żelaza. Wszędzie żelazo, to ja szukam węgla. Pięknie, no. Nigdy to trzeba szukać, tylko co, to, co już masz. Znajdzie ci, oczywiście. No, czyli lecę do dziury Tymka. Czy to było na fantoma mi się nie przyda? Dioryt mi się nie przyda. Eee... Dobra. Ja tu się chyba kopałem. Dobra, tu jest. Tu jest, tak, to jest to chyba. Albo nie. Kureczka wodna. O, mamusiu, ja nie wiem, gdzie jestem sam. O, tu mamy dostęp lawy, widzę. Aha, dlatego tu było drewno. No by się nie utrzymało. No i dobrze, że rozwaliłem. Dobrze, tu jest ten tunel. Kurka wodna, gdzie tu znaleźć tutaj coś?
Oki, wyjście nie wiem gdzie mam. Więc chyba zacznę kolejny odcinek. I się stepnę gdzieś, dobra. Dobra. Znowu tu jestem, dobra. Czyli teraz pójdę w drugą stronę. Po prostu tak. Oki, tu nie pamiętam, żebym był. Gdzie ten Janek? Kurka wodna. T P. Janek. Gdzie to? Czyli to jest... Tak. Ja dałem tabliczkę, to Steve tu był. To jest baza Jasia, a nie Tyska. O kurka, ja naściągnąłem tylko, że ja do niego bazy wszedłem. Chociaż odkryłem już ich obu sekrety. Lecz po te pochodnie i się zbuduję tam gdzieś u nas w zamku, to jest tajne przejście. Tak, nie wejdą do niego, no jak nic. Znaczy kończę odcinek. Papa i zaraz nagram kolejny.